Alkohol, ciężkie jedzenie, światło niebieskie przed zaśnięciem. Godzina pierwsza na zegarku. Olo, tak się nie wyśpisz, wstawaj ty! Dawaj na górę do łóżka.
No już, jeszcze minutka.
Już wiemy, jak nie spać, to teraz słów kilka na temat higieny naszego snu, czyli najważniejszej regeneracji naszego organizmu. Nie tylko długość snu, ale i jakość ma znaczenie. Przespanie nocy w godzinach od 22 do 2 jest szalenie istotne. Powoduje wytwarzanie się hormonu melatonina, która to odpowiada za zegar biologiczny naszego organizmu. W fazie głębokiego snu najlepiej nasz organizm się również regeneruje, tak aby następny dzień zacząć wypoczęty. W tym wypadku długość ma znaczenie. Przespanie 5-6 cykli zapewni nam odpowiednią regenerację. Da nam to od 7,5 do 9 godzin snu. Na jakość snu wpłynie również nasze korzystanie z telefonu. Ważnym jest, aby nie naświetlać się światłem niebieskim od 30 do 60 minut przed zaśnięciem. Lepszą alternatywą w tym wypadku będzie książka.